Próbna matura z CKE z grudnia 2022 roku z poziomu rozszerzonego z matematyki. Zadanie drugie. Zadanie drugie składa się z dwóch części. Funkcja g jest określona wzorem g od x równa się minus 1 czwarta x kwadrat plus 3x minus 5 dla każdego x należącego do rzeczywistych. Fragment wykresu jest na rysunku. Wyznacz zbiór wszystkich wartości, jakie funkcja g przyjmuje w przedziale od 9 do 11. Zapisz obliczenia. No tutaj będę potrzebował te punkty rozszyfrować. Zacznę może od wierzchołka paraboli, tak żeby mieć współrzędne wierzchołka paraboli. P to jest minus b przez 2a, czyli minus 3 przez 2 razy minus 1 czwarta. To jest minus 3 przez minus 1 druga, czyli 6. Czyli tutaj mam 6. Q to jest minus delta przez 4a, albo inaczej jest to f od 6, czyli bezwzględna wartość minus 1 czwarta razy 6 do kwadratu plus 3 razy 6 odjąć 5. To jest minus 9 dodać 18 odjąć 5, czyli 4, czyli tutaj gdzieś mam 4. Przydadzą mi się miejsca zerowe, czyli minus 1 czwarta x kwadrat dodać 3x odjąć 5 równe 0. Delta jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c. Czwórki mogę skrócić, czyli 9 odjąć 5 to jest 4, pierwiastek z delty jest 2, czyli x to jest minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez minus 1 drugą. To jest minus 1 przez minus 1 drugą, czyli 2 i minus 5 przez minus 1 drugą, czyli 10. Czyli tutaj mam 10, a tutaj mam 2. To znaczy, że jeżeli mam wyliczyć wartość od 9 do 11, no to będzie gdzieś tutaj odtąd do tego miejsca. To jest ten przedział, który mnie tutaj interesuje. Czyli będę musiał wyliczyć tą wartość, to jest f od 9, no i tutaj gdzieś tą wartość, nie wiem, która jest wyżej, będę musiał obydwie policzyć. Na pewno natomiast najmniejszą wartością jest 0, czyli zbiór wartości na pewno jest od 0 do, no i teraz pytanie, która kropka jest wyżej, czy ta po lewej, czy ta po prawej, czyli muszę policzyć f od 9 To jest minus 1 czwarta razy 9 do kwadratu plus 3 razy 9 odjąć 5. To jest 80 minus 81 czwartych, dodać 27, odjąć 5, czyli minus 20 i 1 czwarta dodać 22, czyli to jest 1 i 3 czwarte, a wartość dla 11 to jest minus 1 czwarta razy 11 do kwadratu, dodać 3 razy 11, odjąć 5, czyli to jest minus 121 czwartych, dodać 33, odjąć 5, czyli minus 30 i 1 czwarta, dodać 28, czyli to jest minus 2 i 1 czwarta w bezwzględnej wartości, czyli 2 i 1 czwarta. Czyli jednak ta kropka dla 11 leży wyżej niż dla 9, czyli zbiór wartości jest od 0 do 2 i 1 czwarta. I to jest w przedziale domkniętym, czyli domkniętym, no jeżeli ktoś używa takiej notacji, to od 0 do 2 i 1 czwarta przedział domknięty. To jest to samo. I druga część zadania. Wyznacz zbiór wartości parametru m, dla których równanie g od x równe bezwzględna wartość m ma dokładnie dwa rozwiązania dodatnie. No tutaj muszę dorysować wykres, bo tutaj części wykresu brakuje. To jest parabola, która jest odbita względem osi x-ów, czyli tutaj miałem normalnie parabolę, ale to, co miało wartości ujemne, jest symetrycznie przekształcone, reszta zostaje. Czyli ten wykres wygląda w ten sposób. No i teraz dwa rozwiązania dodatnie są tutaj, czyli tu jest jedno rozwiązanie dodatnie i tu jest drugie rozwiązanie dodatnie. I to praktycznie zaczyna się od wierzchołka, znaczy od prostej, która będzie styczna do wierzchołka, ale wtedy bym miał trzy rozwiązania. Wierzchołek mam wyliczony wcześniej, wartość wierzchołka jest 4, czyli ta linia musi być powyżej 4, ale jeżeli bym już miał ją tutaj, to będę miał rozwiązanie ujemne dodatnie, czyli kończy się na punkcie przecięcia z osią y, a punkt przecięcia z osią y nie mam wyliczony, ale mogę to wyliczyć. To jest f, to jest G od 0, czyli bezwzględna wartość minus 5, czyli 5, czyli do piątki. To oznacza, że bezwzględna wartość m musi być mniejsza od 5 i bezwzględna wartość m musi być większa od 4. Ale jeszcze mam jedną sytuację, jeżeli tutaj będzie mi się pokrywać z osią x-ów, też będę miał dwa rozwiązania dodatnie. Tutaj będzie jedno rozwiązanie i tutaj drugie, czyli jeszcze lub bezwzględna wartość m jest równa od 0. Czyli tak, m mniejsze od 5 to znaczy, że m większe od minus 5 i m mniejsze od 5 i m większe od 4 to jest bezwzględnie, to jest m większe od 4 lub m mniejsze od minus 4 lub m równe 0. Czyli tutaj mam minus 5 i 5, czyli coś takiego. Tutaj mam minus 4 i 4, czyli coś takiego. No i tutaj mam 0, czyli tylko tyle. Między tym mam do wyznaczenia część wspólną, czyli jest minus 5, minus 4, 4 i 5, czyli m należy od minus 5 do minus 4, w sumie od 4 do 5, lub m równa się 0. Czyli na końcu, sumując to wszystko razem, mam m należy od minus 5 do minus 4, w sumie 0, w sumie od 4 do 5.